Siemaneczko, z tej strony Scorbunek Królik. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. I dzisiaj mamy coś za darmo i gramy na misję, bo dzisiaj będziemy mogli dobić mm, y, średnią skrzynkę, dużą skrzynkę i postaramy się dobić do Megaboxa, bo jeszcze dziesięć dni zostało do końca karnetu zadymiarskiego, więc dzi- dziś na challenge będzie y, też trzy i pół tysiąca łapek w górę i oraz nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału z dzwoneczkiem. Dobra, co mamy? Mamy ofertę specjalną za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze Search Kong. Mamy tu dwie oferty. Czekoladową Piper, skrzynkę zadymiarza i mm, oraz mamy skinki. Uwaga! Na, chcecie, żeby mi coś y, y, wypadło, to klikajcie na trzy, cztery łapki w górę. trzy, cztery. Dobra, dwójka, osiemnaście monet. siedem do Penny i dziesięć do Bo. Dobra, ale fajnie, że mieliśmy dzisiaj skrzynkę zadymiarza. A jakie misje mamy? Dobra, mamy tu Byron. Będziemy musieli zagrać Byronem, bo to z wczorajszych misji. I dziś, i dzisiaj będziemy jeszcze musieli zagrać na... Nie, potem zagram na klejnoty. Nie, już nie dobiję. Zagram sobie na solo. I żeby dobić tą skrzynkę, to yy, ciekawe, czy coś wyleci, bo ostatnio odblokowałam Asha.
The reptiles are growing restless. You will pay for that, dear.
Dobra, bo załatwię. Dobra, my uciekamy, widzowie, bo mam bardzo mało H P i poza tym gram Byronem, który jest bardzo... Ostatnio sobie zmieniłam imię.
Take this, your
To się jakoś da ogarnąć.
That was a bit this cannot.
Nie, dobra, mamy czwarte miejsce.
Czwarte miejsce. I oraz mamy trzydzieści dwa żetony dodatkowe. Dobra. Dobra, a my teraz sobie gramy. Dobra. Squeakiem sobie zagramy. Żeby dobić tego Big Boxa. Dużą skrzynkę. Po angielsku mówi się Big Box, a po polsku pudełko. Dobra, mój przyjaciel akurat ma wypos- prawie wszystkie wyposażenia do Widzieliście, jak pokonałem Lolę? To było bardzo łatwo pokonać. Dobra, nie udało się niestety. Na razie mam trzy power cuby. O nie, Spike ma sześć. Trzeba się trochę yy, pośpieszyć. Dobra, mamy ulta u Squeaka. Od Squeaka mam bardzo dawno. I teraz chciałem sobie ulepszyć Mortisa na dziesiątą moc. Dobra. Widzieliście, co to była za akcja? Jeszcze mamy pięć przeciwników do pokonania. Dobra, uciekamy. Już, dobra. Tylko żeby... Dobra, czwarte miejsce na solo jest ogólnie dobre. On ma dziesięć. Dobra, spoko. Spoko. Ile jeszcze? Widzowie, jeszcze dziesięć żetonów musimy. Czyli akurat będę musiał zająć siódme miejsce. Nie wiem. Najwyżej siódme. O, kupił sobie tego skina. Też. Też sobie kupił tego skina. Ma takiej samej mocy co ja. Ja zbieram sobie wyposażenie do Mortisa. Bo Mortis to moja ulubiona postać. Muszę sobie wziąć cuby. Do piątej mocy to Trochę się no słabo gra, ale też dobrze. Bo Squeak ma długi przeciąg ataku. Ej, było takie, że jakby poleciało na tą strzałę, to by tam pole... i to by tam wyrzuciło tą strzałę X D. Dobra, a chodzimy.
It's time for some action!
O nie, tylko nie on. Jasne. Dobra, i tak tak gram. W szóstej minucie mamy. O nie, bo teraz gram na cztery. Dobra. Przygotujcie się, widzowie, bo jest boksa. I chcecie, żeby coś wypadło, to yy, liczyjcie na legendę. trzy, dwa, jeden, buu! Dobra, trójka siedemdziesiąt dwa, dziewięć do Gina, dziesięć do Belle i dwanaście do Broka. Słabo. Jeszcze mamy następną skrzynkę. Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.